Dzięki biznesowi online zarobisz ogromne pieniądze, może nawet dwadzieścia tysięcy w tydzień. Rzuć w końcu tą pracę na etacie. My zarabiamy z każdego miejsca na świecie. Jeśli któreś z tych powiedzeń jest Wam znane, to ten film jest idealny dla Was, ponieważ dzisiaj sobie opowiemy o tym, jak tiktokowi milionerzy tak naprawdę są biedni. Opowiemy sobie o tym, jak działa ich biznes online, który tak naprawdę jest piramidą finansową. I opowiem Wam również moją historię z tym związaną, ponieważ ja sama mam doświadczenie z tego, jak to jest prawie się wplątać do piramidy finansowej. Zapraszam Was do oglądania. Dla osób, które nie wiedzą, wyjaśnimy sobie, czym dokładnie jest piramida finansowa. Piramida finansowa, znana również jako schemat Ponziego, jest to rodzaj oszustwa inwestycyjnego, z których zyski dla pierwszych inwestorów są wypłacane z pieniędzy pozyskanych od kolejnych, zamiast z rzeczywistej działalności gospodarczej lub zysków generowanych przez inwestycje. Kluczowymi cechami piramidy finansowej są rekrutacja nowych uczestników. Osoby, które są na szczycie piramidy, zachęcają innych do dołączenia, obiecując im wysokie zyski w krótkim czasie. Właśnie ci nowi uczestnicy są źródłem dochodu dla tych na szczycie piramidy. Następnym podpunktem jest brak rzeczywistej inwestycji. W piramidzie finansowej nie ma realnej działalności gospodarczej ani inwestycji, które generowałyby zyski. Wszystkie środki pochodzą z wpłat nowych uczestników. Wysokie obietnice zysków. Oszustwa te często obiecują nierealnie wysokie dochody, które są dużo wyższe niż standardowe dochody z legalnych inwestycji. Również schemat ten z natury jest niestabilny. Wymaga on ciągle nowych uczestników, aby wypłacać zyski wcześniejszym inwestorom. Kiedy liczba nowych uczestników spada, schemat zaczyna się zachwiewać, a większość uczestników traci swoje pieniądze. Piramidy finansowe są w wielu krajach nielegalne ze względu na swoją oszukańczą naturę i fakt, że prowadzą do znacznych strat finansowych dla większości uczestników. Powiedzieliśmy sobie pokrótce, czym jest piramida finansowa. Teraz może przejdziemy do tematu tiktokowych milionerów. E, założę się, że większość z Was widziała na TikToku osoby, które chwalą się swoim sukcesem i majątkiem, który zarobiły w bardzo młodym wieku. Większość takich osób mówi właśnie, że pracuje one w pewnej platformie, która opiera się na rynku Forex i ogólnie krypto. Co prawda jest to tylko ich przykrywka, ponieważ cały ich ten biznes nie ma tak naprawdę prawie nic wspólnego z krypto i rynkiem Forex. Chwalą się również oni, jak po trzech miesiącach rzucenia pracy na etacie zaczęli zarabiać już grube miliony. Pokazują, jak podróżują, jak pracują z różnych miejsc na świecie, pokazują swoje wyniki, bardzo zachęcają.
innych do współpracy z nimi. Zazwyczaj twierdzą oni, że mm, to my chcemy współpracy z nimi. Jednakże prawdą jest to, że tak naprawdę oni chcą współpracy z nami, bo to oni właśnie z nowych uczestników się utrzymują. Dlatego jak najbardziej zależy im na tym, żeby tych nowych uczestników wpłynęło do nich jak najwięcej. I wstawiając właśnie takie filmiki na między innymi TikToka, nagrają jeden filmik czy dwa, jak oni gdzieś tam podróżują, pokazują ten swój sukces, pokazują jakieś samochody drogie, czy pokazują swoje wyniki właśnie z Forexa. I wtedy taki filmik może naprawdę zwiralować na TikToku i może to zobaczyć wiele osób. Nawet jeżeli mm, obejrzy to dwadzieścia tysięcy osób, to e, chociażby oni dostaną parę nowych e, uczestników i to już mają dodatkowe pieniądze z tego. A więc jest to teraz dla nich bardzo proste, między innymi na TikToku. Zakładają oni ogrom tych swoich kont. E, Ja powiem Wam szczerze, że mi wiele razy wyskakiwały takie filmiki dla Ciebie na TikToku i po prostu ja zobaczyłam, tylko wyświetliłam posta tej osoby, po prostu wyświetlił mi się, tak? Nawet nie polubiłam ani nic. Albo zobaczyłam też story na Instagramie i te osoby zaczęły po prostu wysyłać mi prośbę o zaobserwowanie z różnych kont. W sensie ta sama nazwa, żeby było wiadomo, że to ta osoba, tylko po prostu pełno multikont tej osoby z tymi samymi filmikami. I w ogóle też zauważyłam, że te wszystkie osoby, one mają dosłownie takie same opisy. One mówią wszystko to samo i to po prostu idzie taką sektą, bo to jakby można powiedzieć, że to jest sekta pe- w pewien sposób. Oni próbują zagrać na Was bardzo emocjonalnie. Oni mówią, że oni są takim jakby dla Was rodziną. E, chcą, żebyście pozbyli się wszystkich swoich znajomych, przyjaciół, że oni nie wierzą w Wasz sukces. Po prostu e, pozbądźcie się ich. E, I im na tym zależy, żebyście tylko żyli z nimi, żebyście byli coraz bardziej pochłonięci właśnie w ten cały ich świat. I to jest naprawdę przerażające, jeśli się nad tym dłużej zastanowi. Wracając właśnie do o, ich multikont, no to pewnego razu miałam zawalone konto po prostu tymi ich prośbami o zaobserwowanie, że to po prostu było już dla mnie chore, ponieważ oni tak bardzo desperacko szukają tych nowych osób. No bo jeżeli ich nie znajdą, no po prostu nie zarobią. No cóż. Jak możemy się spodziewać, są oni również niezłymi manipulatorami, ponieważ próbują tworzyć więź. To znaczy próbują oni wywrzeć w nas to, że my nie jesteśmy jedyni, którzy chcą z nimi współpracować. Że tak naprawdę jest więcej osób, ale oni tylko wybierają tych specjalnych. Wiele razy właśnie, gdy pisali między innymi do mnie, to w ich wiadomościach było to, że Oni wybierają tylko szczególne osoby, że dużo osób do nich się zgłasza, ale oni wybierają tylko te, które coś zaintrygowało ich w nich, co jest oczywiście bzdurą, bo oni wybierają każdą możliwą osobę tylko po to, żeby zarobić na tej osobie. Po prostu każda osoba, która będzie chętna, to oni od razu już po dwóch minutach Wam odpiszą, jeśli, jeśli do nich napiszecie. I oni próbują wzbudzić w Was to, że Wy jesteście kimś wyjątkowym, że oni by nie wybrali kogoś randomowego, że Wy zaintrygowaliście ich w czymś. I oni właśnie próbują stworzyć takie coś, przez co o wiele łatwiej jest się zmanipulować. Możecie pomyśleć sobie, że o Boże, a może to jest szansa mojego życia i rzeczywiście warto by było z tego skorzystać. Co prowadzi właśnie do złudnej nadziei. I już jak się w to wejdzie, to już później jest gorzej z tego wyjść. Jeśli chodzi o moją historię, zaraz do niej przejdziemy. A dlaczego tak w ogóle wynikło? Wynikło to między innymi z desperackiej potrzeby jakiegoś zarobku w młodym wieku i po prostu szukałam czegokolwiek w internecie, żeby znaleźć jakiś łatwy zarobek. Ja mam także doświadczenie z zarabianiem przez ankiety. Powiem Wam szczerze, że osobiście odradzam. Jakby ja zarobiłam na tym z pięć dolarów e, przez parę miesięcy. E, a więc powiem Wam tyle, że po prostu nie jest to warte Waszego czasu. Ten czas, którym przeznaczacie, jeżeli robicie te ankiety, e, to możecie przeznaczyć go na nauczenie się jakiejś nowej umiejętności, na po prostu zrobienie czegokolwiek innego, co Was jakoś rozwinie. To absolutnie nie jest warte Waszego czasu. I są po prostu to śmieszne pieniądze, a więc nie polecam. E, są o wiele lepsze rzeczy. I właśnie ja byłam już zdesperowana. To był taki okres mojego życia, że serio ja chciałam w jakiś szybki sposób zarobić jakieś pieniądze, a jak to wiadomo, w jeszcze nie będąc pełnoletnim jest to no dosyć ciężkie, a więc się próbuję różnych rzeczy. E, ale no wiadomo, uczy się na błędach i to naprawdę dużo mi również dało. E, ja Wam powiem tyle, że ja nie wciągnęłam się w to całkowicie. Ja prawie się w to wciągnęłam. Mam z tym pewne doświadczenie, a więc e, zapraszam Was właśnie do mojej historii. Szybka przerwa na herbatkę. A więc u mnie zaczęło się to tak, ja nie znalazłam tych ludzi na TikToku, tylko ja patrzyłam jakieś oferty na O L X-ie. I tam było takie, że e, praca zdalna, e, że tam łatwe pieniądze, tylko tam jakieś w kopiuj wklej, wiecie o co chodzi. No i napisałam do tych osób. E, oni tam mi odpisali, e, powiedzieli, że będzie pewne mm, spotkanie e, na Zoomie, e, spotkanie wideo. E, I tam były, e, właśnie ja dołączyłam na to spotkanie, to było dzień później i tam było pełno jakichś osób różnych. E, I on tam bardzo ich przekonywał, bo tam był pewien a, mężczyzna, który on tam jakby prowadził to spotkanie, bo jakby te osoby, ta osoba, do której ja napisałam, to jakby była ta moja liderka i ona jakby była na tym niższym szczeblu, on był jakby na tym wyższym, ten, który prowadził to spotkanie, można by tak powiedzieć, i tam było naprawdę sporo osób i oni tam właśnie też mocno nacechowywali wszystko tak emocjonalnie, na przykład, że bardzo trzeba szanować swojego lidera, że musimy go traktować jakiego, jako jakiegoś naszego po prostu takiego, jako po prostu takiego Boga, można powiedzieć, tak to było E, takie, takie to było po prostu dziwne e, i naprawdę mm, dziwna atmosfera tam była. E, spotkanie trwało około godziny e, i oni tam mówili, że to jest legalne, że to nie jest żadna piramida finansowa. Mówił, że e, po spotkaniu dostaniemy od naszych liderów jakiś pierwszy e, etap naszej tej kwalifikacji tam. Oni nam tam będą musieli coś założyć. I oni tam pokazywali te tygodniówki osób, które tam już z nimi pracują, pokazywali, tam było pięć, dziesięć tysięcy i więcej, więcej, więcej. I cało, cały ten ich biznes nie opierał się właśnie na krypto, ani na forexie, to było w ogóle coś innego, ale to było również piramida finansowa. Jednakże całkiem coś innego niż to, co ja widziałam na TikTok. No i właśnie, po skończeniu tego spotkania wszystko wydawało mi się takie legitne, bo ja wtedy byłam po prostu zapatrzona w tę całą koncepcję szybkiego zarobku pieniędzy, że tylko kopiuj wklej, że to nie musisz prawie w ogóle się na, narobić, nic. Um, co było niestety złudne e, dla mnie. I później napisałam do tej e, dziewczyny, e, ona mi wysłała tam link do tego pierwszego etapu. I w tym pierwszym etapie trzeba było założyć chyba z pięć kont bankowych, tak mi się wydaje. E, tak, było chyba z pięć kont bankowych. Ja byłam w to zapatrzona, więc nie wydawało mi się to jakkolwiek dziwnie. E, I ja do niej mówię, e, no bo przecież będzie trzeba opła- płacić za te konta, jakby no po co mi będzie pięć kont bankowych, jak jedno moje wystarcza, nie? A więc miałam takie what the fuck, jakby no po co? Co to jakby ma do tego jakby wnieść? E, I ja mówię, no ale to będzie trzeba opłacać i to, ona mówi, że to można jakoś obejść, no i takie to, miałam takie no okej. Okay. Na szczęście to, co się okazało, mój dowód był nieważny, w sensie był już po terminie i ja byłam dopiero w trakcie robienia nowego dowodu i po prostu to nie wyszło, bo te banki odrzucały to, bo po prostu dowód był nieważny i to mnie ochroniło przed wejściem tam, w tamto. I po prostu ja tak, ona do mnie pisała jeszcze po dwóch tygodniach, czy ja już mam ten dowód i w ogóle ja już jej nie odpisałam, bo przez ten cały czas zaczęłam coraz więcej widzieć na TikToku o tym, o tych wszystkich rzeczach, o tych piramidach finansowych i w pewnym momencie zobaczyłam filmik na YouTubie, gdzie oni mówili o tym i to było totalnie to samo, co, w co ja się prawie wkręciłam i później ogarnęłam takie Jezu, jak dobrze, że ten dowód był po prostu nieważny, bo wkręciłabym się w tą całą piramidę finansową. Słuchajcie, i to, jak ja w to wchodziłam, to ja nie miałam pojęcia jeszcze o tym. I dopiero parę miesięcy później ja y, widziałam te wszystkie rynki krypto, forex i ja na początku myślałam, że a może to jest legit, nie? Y, I już chciałam znowu w to brnąć, ale później widziałam coraz więcej filmików o tym, coraz więcej, więcej. Mm, I po prostu mówię takie nie, nie, znowu się nie wciągnę w jakieś, e, jakieś po prostu skamy, bo to nie jest warte tego. Właśnie coraz więcej oglądałam tych filmów, bo ludzie to nagłaśniali. I uważam, że to bardzo dobrze i dlatego między innymi nagrywam ten film, aby nagłośnić sytuację, bo E, Po prostu dużo osób może się w to wciągnąć i stracić swoje pieniądze. Naprawdę ludzie czasami tracą swoje ostatnie pieniądze na to, bo myślą, że to jest jakaś wizja na sukces, kiedy tak naprawdę okazuje się, że to jest po prostu scam. Ich to nie obchodzi, co się z tobą stanie. Dla nich się liczą tylko pieniądze, żeby zwerbować jak najwięcej osób. E, I naprawdę tyle ludzi traci przez to znajomych, bo ludzie, którzy w to wchodzą, nie wiedzą, komu to wpajać, kogo do tego przekonać i przekonują swoich najbliższych. I oni im mówią o tym natarczywie i, i później przez to tracą właśnie te osoby. E, przez tą całą wizję mm, biznesu online, przez całą wizję szybkiego bogactwa. Słuchajcie, morał z tego według mnie jest taki, że po prostu nie warto e, jest wierzyć we wszystko to, co jest w internecie i na pewno uważam, że najważniejszym jest zrobić pewien research. E, właśnie przed wchodzeniem w cokolwiek, bo mm, wiele razy mogłam już zostać oskamowana i też no, wie, parę razy zostałam oskamowana, e, czym mogę się również z Wami kiedyś podzielić, ponieważ uważam, że warto mówić o takich rzeczach, żeby później na przyszłość wyciągać z tego jakieś wnioski i ja oczywiście wyciągnęłam z y, tych wszystkich rzeczy pewne wnioski. E, I no wiadomo, człowiek uczy się na błędach. Teraz już wiem, że pewne rzeczy po prostu wyglądają zbyt atrakcyjnie, żeby były prawdziwe. Do, do tych tiktokowych milionerów to po prostu najlepiej zgłaszać te konta, wiecie, żeby oni po prostu nie mieli tego nagłośnienia większego, żeby to nie szło dalej. No bo kurde, jedna osoba tego nie zatrzyma, ale wszyscy, jeżeli się jakby w to włączymy, no to wtedy po prostu będzie łatwiej i trzeba to jakoś zwalczyć, bo to naprawdę y, robi się teraz na wielką skalę. I jeszcze chciałam powiedzieć, że y, w pracy na etacie nie ma nic złego. Jakby, słuchajcie, gdyby każdy miał być tiktokowym milionerem, to gdzie by byli mechanicy, kucharze, um, czy po prostu ludzie pracujący w korpo? Co by to wszystko było? Ja uważam, i to jest w sumie fakt, że każdy zawód jest ważny. No, nie każdy będzie tiktokowym milionerem, tym bardziej nie polecam bycia tiktokowym milionerem, jeśli mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, ponieważ jest to po prostu werbowanie ludzi e, i jest to po prostu nielegalne. A więc e, jeżeli kiedykolwiek zobaczycie takie coś, jeżeli ktokolwiek będzie do Was tak pisał, nigdy w to nie wierzcie, bo po prostu jest to scam i złudna nadzieja. Znowu musiałam się napić herbatki. E, ogólnie już się <laughs> nagadałam się dosyć sporo, e, ale uważam, że jest to naprawdę ważny temat. E, no i ogólnie podsumowując, e, czy da się zarabiać w internecie? Da się zarabiać w internecie bez werbowania ludzi. E, można to robić między innymi poprzez inwestowanie, a tylko zanim się zacznie inwestować, to trzeba mieć co do tego odpowiednią wiedzę, no bo można stracić swoje pieniądze i no i to jest też e, oczywiście w długoterminowym aspekcie inwestowanie.
E, tak samo możecie zacząć nagrywać content, tylko to również wymaga od Was pewnego nakładu pracy i to nie będzie natychmiastowe. E, właśnie mm, a propos natychmiastowych nagród, to w moim poprzednim filmie mówiłam o tym właśnie, jak ludzie są przyzwyczajeni do natychmiastowych nagród i po prostu właśnie przez to, że ludzie są tak przyzwyczajeni do tych natychmiastowych nagród, tak trudno im jest mm, dążyć do czegoś, co wymaga nakładu pracy. Dlatego y, właśnie ty, ci tiktokowi milionerzy, tak prosto jest y, ludziom się zwerbować przez nich, bo oni oferują nam szybkie, po prostu szybkie pieniądze, łatwe pieniądze. E, przez co jest to tak atrakcyjne dla oka, a w rzeczywistości po prostu e, jest bardzo słabe. A więc słuchajcie, jest naprawdę wiele różnych sposobów na zarobek w dzisiejszym świecie, w dobie rozwoju technologii można naprawdę, e, jest naprawdę ogrom możliwości. Nie musi to być koniecznie werbowanie ludzi na, na TikToku. <laughs> A więc y, ja powiem Wam tyle, że dziękuję Wam bardzo za oglądanie y, i nagłaśniajcie temat, bo jest to ogólnie bardzo ważny temat. I po prostu chciałam się podzielić tutaj wami, z Wami moją historią, y, żebyście mieli też przestrogę na przyszłość y, i po prostu nie wchodzili nigdy w taki shit. A więc dziękuję Wam mega za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie za tydzień.